Ale to poświęcenie ma na celu oddanie czci. Ale to poświęcenie ma na celu oddanie czci Bogu,
Włączyłeś nam się, nie wiem, czy bateria ma, ale jest chyba.
a nie wywołanie swojego dobrego samopoczucia.
Jest.
Ponoszenie ofiary zawsze jest niewygodne. Twoje śpiewanie nie musi być najlepsze na świecie, ale powinno być najlepsze, na co cię stać. Twoje uwielbienie jest bezcenne dla Pana. Nie martw się tym, czy twój śpiew jest wystarczająco dobry dla Kościoła. To nie jest twoja publika. Jest nią twój Ojciec, a On uwielbia słuchać, jak śpiewasz. Dlatego śpiewaj dla chwały Jego imienia. Bo następnym punktem jest oddawanie czci Bogu przy użyciu instrumentów. Jeśli chcesz naśladować biblijny wzór wyrażania czci Bogu, wiedz, że nie angażuje on jedynie ludzkiego głosu. Oto kilka przykładów z Biblii. W pierwszej Księdze Kronik, w trzynastym rozdziale i ósmym wersecie czytamy takie słowa. A Dawid i cały Izrael tańczyli przed Bogiem z całej siły, śpiewając pieśni, grając na cytrach, harfach, bębnach, cymbałach i trąbach. Dalej w piętnastym rozdziale, szesnastym wersecie czytamy tak. Potem Dawid nakazał naczelnikom lewickim, aby ustanowili z grona swoich współplemieńców śpiewaków przy wtórze instrumentów muzycznych, harf, cytr, cymbałów, aby głośno i radośnie śpiewali. Zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie, a także w wiecznym uwielbieniu niebiańskim, święci używają instrumentów, by wychwalać Pana. Oddawanie Bogu chwały przy użyciu instrumentów jest plagą dla szatana. Dlatego weź jakiś instrument, naucz się władać tym toporem, jeśli ciągnie cię do tego, i wychwalaj Pana.
Jak już wspomniałem, Bóg wbudował w nasze ciała instrumenty do chwalenia. Jeden z nich jest tak prosty, że nawet czterolatek potrafi go używać. Mówię o okrzyku. W Księdze Ezdrasza trzy jedenaście czytamy: I zanucili pieśń pochwalną i dziękczynną Panu, że jest dobry i że Jego łaska nad Izraelem trwa na wieki. Także cały lud wznosił głośne okrzyki radości, chwaląc Pana za to, że został położony fundament świątyni Pana. W Psalmie piątym, wersecie dwunastym czytamy: A niechaj się rozweselą wszyscy, co ufają w Tobie. Na wieki niech wykrzykują, gdyż ich Ty szczycić będziesz i rozradują się w Tobie, którzy miłują imię Twoje. Psalm trzydziesty drugi, werset jedenasty mówi o, ta, o czymś takim. Cieszcie się sprawiedliwi i weselcie w Panu. Wszyscy o prawym sercu wznoście radosne okrzyki. Dlaczego my jako ludzie potrafimy błaźnić się podczas wydarzeń sportowych przed telewizorem, ale wstydzimy się krzyczeć na cześć naszego Boga? Zostaliśmy przez to zwiedzeni i ograbieni. Cześć przeznaczona dla Boga oddawana jest facetom, którzy podają sobie piłkę. Najwyższy czas, by wznieść okrzyki zwycięstwa i przyjść z nim do obozu Boga, patrząc jak piekło drży. Kolejnym instrumentem, który Bóg umieścił strategicznie na końcu ob-, y, naszych obu rąk. Psalm czterdziesty siódmy, werset drugi mówi: Wszystkie narody klaszczcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu głosem radosnym. Izajasz w pięćdziesiątym piątym rozdziale, wersecie dwunastym pisze: Bo z radością wyjdziecie i w pokoju zostaniecie przyprowadzeni. Góry i pagórki wybuchną przed wami okrzykami radości, a wszystkie drzewa polne będą klaskać w dłonie.
Klaskanie przed zostaliśmy za jeden ze sposobów, w jakich my ludzie zostaliśmy zaprojektowani. Z instrumentami perkusyjnymi w naszych ciałach. Możemy więc wyrażać melodię za pomocą głosów. Mamy też do dyspozycji rytmiczne instrumenty w dłoniach i w stopach. Dlatego używaj tych instrumentów, które dał ci Bóg do oddawania Mu chwały. Klaszczcie w dłonie wszyscy ludzie i chwalcie Pana. Podnoszenie rąk. Podnoszenie rąk jest jednym z najbardziej ekspresyjnych biblijnych aktów uwielbienia. Komunikuje porozumienie z Bogiem, poddanie się Jego woli, błaganie o pokutę i wstawiennictwo. Podniesione ręce symbolizują oddawanie naszego życia w ofierze Bogu. Obrazują, że przeznaczamy nasze ręce do świętych działań. Podnosimy ręce, aby oddać i otrzymać błogosławieństwo. Podnosimy też ręce, aby po prostu przynosić Bogu radość. Nasze ręce są jednym z najbardziej ekspresyjnych części ciała. Dla niektórych podniesienie rąk przed innymi ludźmi to trudny krok. Od wielu z nas wymaga to porzucenia zwyczajów narzuconych przez inne denominacje. Wiąże się to z odłożeniem na bok własnej dumy i strachu przed człowiekiem. Ja pamiętam moje początki z Panem, były dla mnie też yy, snopkiem lęku. Jak można w kościele podnosić dłonie do góry? Wydawało mi się to dziwne, ale Pan zmieniał to wszystko i teraz ja to rozumiem i wiem i robię.
Aleluja.
Wymaga to też zademonstrowania fizycznie całemu światu naszych uczuć i przekonań względem Króla, co składa się na uwielbienie.
A najbardziej niewinną i naturalną na świecie rzeczą dla dziecka jest to, że kiedy słyszy muzykę, zaczyna tańczyć albo klaskać. Nie ma w tym nic złego, tak jak nie ma nic złego w tańczącym dziecku Boga. Potrzebujemy do tego tylko dobrej woli i ducha. W drugiej księdze Samuela sześć czternaście czytamy: Tańczył też Dawid z całej siły przed Panem, odziany zaś był w lniany efod. Psalm sto czterdzieści dziewięć, werset trzy mówi: Niechaj w pląsach chwalą imię Jego, niech grają Mu na bębnie i cytrze. I Psalm trzydziesty, werset dwanaście. Zmieniłeś skargę moją w taniec, rozwiązałeś mój wór pokutny i przepasałeś mnie radością. Taniec w Biblii nie wziął swego początku od potrzeby rekreacji czy rozrywki człowieka. Miał swój początek w uwielbieniu. To wyraz radości ludzi, którzy zostali wyrwani z więzów. Nasz problem polega na tym, że zostaliśmy spętani przez ludzkie tradycje. Ludzie Boży powinni wiedzieć, że mogą tańczyć przed królem tak jak Dawid, gdyż Pan akceptuje to jako wyraz czci. Jeśli czujesz radość w sercu, tańcz przed Panem. Podejrzewam, że On będzie tańczył razem z tobą. I dziś starzy ewangelicy, będący nawet ponad dwadzieścia lat w Kościele, uważają, że uwielbienie jest piękne. Tylko dla kogo ono jest piękne? Yy, obserwuję od dłuższego czasu różne relacje internetowo w kościołach i zauważyłem jedną rzecz. Wychodzą gwiazdy estrady na podwyższenie i dają recital swoich możliwości. Czy o to chodzi w uwielbieniu? Czy Kościół w tym uczestniczy? Nie, bo nie zna ani słów, ani melodii. Ale uwielbienie jest piękne.
Tylko wierni stoją i słuchają, żadnego uczestnictwa. Osobiście znam Kościół w Poznaniu. Tam przewaga jest ciemnoskórych braci. Ale swoim wyrazem uwielbienia porywają wszystkich. To uwielbienie tam, w tym kościele, to jest z serca, z duszy i z ducha. Oni tam dają z siebie wszystko i uwielbiają Pana wszystkim. Waszego pastora też znacie, prawda?
Trochę.
Pamiętacie, o co często prosi? Jeżeli nie umiesz śpiewać, to jak śpiewaj?
Głośno.
Głośno, tak jest. I to ma sens.
Tańcuj, a śpiewaj.
Tak jest. Obudźmy się, chwalmy Pana całym sobą. Grupo uwielbienia, to wy prowadzicie Kościół, to wy dobieracie pieśni, by Kościół żył w uwielbieniu, by Kazik z Jadzią nie stali w ławce i czekali, kiedy się to skończy, bo można będzie usiąść i pastor powie kazanie. Niech fruwają ławki i niech fruwają krzesła. Bądźmy Dawidami, tańczmy i śpiewajmy. I na koniec chciałbym poprosić Filipa, żeby puścił jedną z pieśni i spróbujcie przy tej pieśni zasmucić się, podeprzeć sobie twarz rękoma, zwiesić głowę i siedzieć spokojnie. Dziękuję. Możemy razem uwielbiać.
África, mostra pra nós. Mostra pra nós.